Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Tutaj y, zamiast wstępu chciałam Wam tak króciutko pokazać relację z bardzo fajnego miejsca w Przemyślu, które się nazywa Ceramiczny Lis. Tutaj jak widzicie jest miejsce, taki kącik na warsztaty z ceramiki, ale to jest też księgarnia i kawiarnia. O, tutaj właśnie przechodzimy do książek i pokazałam Wam książki, które kupiliśmy na pamiątkę dzieciom, jak byliśmy właśnie w Przemyślu przy okazji ślubu naszych znajomych. O, i właśnie ta legenda o biesie i czadach i sanie. Dzięki niej już wiem, dlaczego san to san, a Bieszczady to Bieszczady. Rychło w czas, no bo wiele, wiele lat po wyprowadzce z Przemyśla, ale lepiej późno niż wcale. Pięknie wydane są te książki, tak w ogóle. No, bardzo sympatyczne miejsce, y, ozdobione również właśnie takimi cudami y, oraz obrazami haftowanymi. To chyba jest i haft, i koralik, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. No, przepiękne miejsce. Jeżeli jesteście z Przemyśla lub okolic, no to wybierzcie się koniecznie. Dzień dobry, już witam się tak prawilnie z nadrobótek. No i będę Wam pokazywać moje postępy na zupełnie nowych projektach, bo wyszło w międzyczasie coś takiego, że i pamiętacie ten haft, który haftowałam z, ostatnio z Wami na filmie. Niestety muszę go zarzucić, bo się okazało, że dwóch kolorów w ogóle nie ma w tym zestawie. Taki jakiś wybrakowany dostałam, także no strasznie mi szkoda, bo mi się ten obrazek mega podoba i chciałam go w pokoju synka mieć, no ale no trudno. Trzeba będzie. Może wiem, że istnieje opcja kupienia samego wzoru na Etsy, być może z rozpiską kolorów z D M C. No może jeszcze tak spróbuję, bo mi się ten obraz niesamowicie podoba. Więc może jeszcze pomyślę nad zakupem samego takiego schematu. No zobaczymy. Na razie no ten akurat konkretny zarzucam, bo nie mam jak go nawet wyhaftować. I tutaj pokażę Wam, co zaczęłam robić. Chyba coś już pokazywałam na Instagramie, kto tam śledzi, to może widział, ale sama nie pamiętam, więc ponownie haftuję ten obrazek, tą miniaturę, fragment obrazu Dziewica z, Wili, z, z, z liliami Williama Bouguereau od Niki Pattern z Etsy. No i teraz haftuję to na mniejszej kanwie, to będzie jeszcze mniejszy obrazeczek na szesnaście centymetrów i mam tyle. Tyle obrazeczka. Właśnie dzisiaj chciałam to tło mniej więcej przynajmniej z tej strony skończyć, żeby taki kawałek do pokazania był konkretny.
Yy, no, szybciutko się haftuje, fajnie. Zobaczymy, jak, jak będzie teraz na takim, na takiej gęstszej kanwie to wyglądało. No i to i tak bardziej z myślą pokoju córeczki. Dobrze. To by było tyle. I teraz pokażę Wam, co mam na szydełku. A na szydełku mam końską nogę mam na szydełku. Teraz robię akurat tylną. Dwie przednie nogi są już skończone. Nie wiem, czy to tak miało być. Ta, taka, o, w instrukcji było, że fasten off i odciąć nitkę. Tutaj będzie taka, no, taka większa część. No, ciekawe, jak to wyjdzie. Nie skończyłam. Myślałam, że pokażę Wam skończoną tylnią nogę, jak ona wygląda, ale że przyszła mi paczka z kokonków z nowym szydełkiem, bo ja się teraz męczę z takim aluminiowym szydełkiem. Nawet tutaj nie ma tej, tej rączki ergonomicznej, trzy milimetry to jest. To stwierdziłam, że wezmę to nowe szydełko, skończę tą nogę i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w szydełkowaniu, ale na pewno jest. Tylko chciałabym wiedzieć jaka. To już przynoszę tą paczkę i otwieramy, co ja tam zamówiłam. A, jeszcze nie powiedziałam Wam, co ja to, jak ten koń ma w ogóle wyglądać, skąd on jest. To jest konik, wzór na konika kupiony na Etsy. To moja drukarka trochę nie wyrabiała, jak to drukowałam i musiałam tutaj troszkę <laughs> długopisem podmalować kopyta i oczy, bo ciężko cokolwiek tu by było zobaczyć. No, tak on ma wyglądać. Duża poczuszka, ale zamówienie wcale nie takie duże. Tak więc słynne szydełko z Tulipa, Etimoret, seria Etimoret. No, wreszcie się dorobiłam. Pierwsze moje w kolekcji, nie ostatnie na pewno. Jeżeli się okaże, że ono jest rzeczywiście takie, takie dobre, no to, to będę kolekcjonować. Z każdym zamówieniem do jakiegoś konkretnego projektu będę sobie brała następny rozmiar.
Rączka silikonowa. Tutaj tak. No i jest taka ostra ta główka. Ale coś mi się wydaje, że on jest troszeczkę jakby drobniejsze niż to. O, nic wam, <laughs> nic nie widzicie. Na pewno to będzie wygodniejsze w pracy. Bo ta rączka taka wyprofilowana, miękka w miarę, taka silikonowa. No i przy okazji kupowania szydełka kupiłam sobie książeczkę z kolejnymi postaciami, zabawkami amigurumi. I tu są dwa projekty, które mi się szczególnie podobają, które na pewno chcę zrobić, no ale reszta też jest bardzo ciekawa i myślę, że możemy zrobić taki przegląd, co tutaj jest. Także uwaga, będzie unboxing. Otwieramy. Tylko zrobię tu porządek trochę. Picapau trzy. Nie mam pierwszej, drugiej części. Ojejku, to są ciuszki też do wykonania wszystkich tych zabawek. Tutaj mamy pogląd na wszystkie zwierzątka, jakie są w tej książce. Mi się szczególnie dwa podobają. Właśnie ta kurka, chyba Greta ma na imię ten projekt, i, i, i myszka, ale myszka nie wiem jak. Ale też ta lemurzyca, chyba lemurzyca, bo ona ma sukienkę. Króliczek jest bardzo ładny. Tutaj jest taka e, fajna żyrafa i ten ślimaczek jest też ładny. I w ogóle tutaj coś, nie wiem co to jest, jakaś wiewiórka chyba, bocian też jest ciekawy. Ta e, czerwona panda, no i wieloryb. Ale też, no nie wiem, jak się przyglądam, to coraz więcej rzeczy mi się podoba, bo i ta ćma też fajna jest, ciekawa. No to lecimy od początku. Mamy tu liska, zajączka, myszkę śliczną, miś polarny, panda czerwona, bardzo ładna. To jest wiewiórka, takiego pingwinka w bluzie z kapturem, lemurzyca, krówka, hipopotamik, ale ma piękny sweterek. No a ta jeży, jeżowa wróżka, ćma jest ciekawa. Taki bocianek. Świetna ta kurka jest, naprawdę. Tylko że te nogi mnie przerażają. Pamiętam, co było w Dodo. <laughs> Ale kurka słodka. Ślimaczek.
Ten wieloryb też taki ciekawy jest. Jamniczek, żyrawka i dinozaur. To już ostatni projekt. Tutaj są dwie poprzednie części. Ta gazela z pierwszej części jest dosyć ciekawa. No mi się ta książka bardzo podoba. W międzyczasie dziergam konika na szydełku i jeden z rządków robiłam chyba ze trzy albo cztery razy, bo zapomniałam znacznika dać na początku tego rządku. Potem w pewnym momencie chciałam policzyć, <laughs> czy coś tam sprawdzić, patrzę, a ja nie mam od czego w ogóle tego liczyć i musiałam jakoś próbować dojść, które oczko do czego, gdzie się który rządek zaczął. No nie, no nie, naprawdę tych znaczników trzeba używać przy dzierganiu niemalże fanatycznie. Witajcie kochani, po bardzo długim czasie przerwy. Niestety no nie jest to, nie był to tydzień, ale tak dwa, może nawet ponad dwa tygodnie. Oj, z różnych przyczyn dużo się działo w życiu prywatnym. Niekoniecznie przyjemne rzeczy, nie wszystkie przyjemne, natomiast no już jesteśmy, już wracamy na, no, na właściwe tory. I chciałam Wam pokazać, ile mi się udało od ostatniego czasu wydziergać konia. Mamy tu już no sporo tego brzuszka, już do góry idę. Trochę się zaczyna skrzywiać i zauważyłam, że teraz jak tak patrzę właśnie od tyłu na niego, no to jedna noga troszkę inaczej jest przyszyta, ale jakby, nie wiem, nie, nie przeszkadza mi to za bardzo. No tu już mi ręka wymiękła, nie wiem, to już czwarty albo piąty rządek w tym momencie robiłam. No nadgarstki, tutaj stawy nie dają rady. Bardzo jest to, y, dużo wysiłku wymaga metoda dziergania mm, amigurumi. Tutaj się wiele do przodu nie posunęło, jestem dalej na y, aureoli. Jeszcze jej nie skończyłam. Nie wiem, czy wieczorem będę miała jeszcze siłę na haftowanie, ale mam nadzieję, że widzimy się jeszcze jutro podczas odbioru obrazu.
Kochani, odebrałam obraz i no wybaczcie, musiałam tutaj zasłonić niektóre dane, no ale to chyba normalne. Tutaj jest taka ramka jakby imitująca trochę metal. To chyba jest tworzywa sztuczne, ale nie wiem w sumie. Troszkę ma taką fakturę jak drewno, ale bardzo ładnie wygląda. To synek wybierał ramkę, ale no ja byłam tak sceptyczna, wolałam coś bardziej w drewnie, natomiast on wybrał tak i teraz dobrze, że tak, dobrze, że tak wybrał. Bardzo ładnie wygląda to wszystko. Nie wiem, jak wam to pokazać, żeby to... No myślę, że dobrze widać. Bardzo mi się podoba efekt końcowy. Oczywiście oprawiałam jak zwykle w Opraw to na ulicy Kijowskiej pięćdziesiąt siedem bodajże. No, także ostatni raz chyba ten obrazek widzicie, ewentualnie jak się uda go powiesić na ścianie, ale to syn musi przyjechać z wakacji i powiedzieć nam, gdzie on by chciał ten obrazek mieć powieszony, więc dopiero wtedy. Słuchajcie, e, będę kończyć już ten film, bo już jest bardzo długi. Także dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za subskrypcję, e, dziękuję za komentarze, za lajki. E, życzę Wam e, ciepłych, fajnych, pogodnych dni. Odpoczywajcie dalej, bawcie się na wakacjach, na wyjazdach. No i życzę też czasu na krzyżyki. Także wszystkiego dobrego. Cześć!